Czas na podsumowanie minionego miesiąca. Za nami luty, miesiąc choć jeszcze chłodny, to pełen wydarzeń. Jakub Mickiewicz, zapraszam. Bery w Miedzianej.
I że myślę, że i ludzie są zadowoleni, i my.
Jak minęły ferie zimowe. Bal w Kosorowicach.
Wspólnie udało nam się stworzyć taki piękny plac zabaw. Dlaczego nie tworzyć dalej?
Piąta Superliga. Kto odpowiada za odśnieżanie? Zabawa połączona z charytatywną zbiórką pieniędzy. Na taki pomysł wpadli mieszkańcy Kosorowic. Zorganizowali bal karnawałowy, z którego dochód zostanie przeznaczony na budowę boiska wielofunkcyjnego. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Taką nazwę nosił bal karnawałowy w Kosorowicach, który odbył się dwudziestego trzeciego lutego w sali budynku O S P.
Celem dzisiejszego balu jest zbiórka funduszy na budowę naszego boiska wielofunkcyjnego w Kosorowicach ze sztuczną nawierzchnią. W tamtym roku udało nam się wybudować plac zabaw za ponad sto dziesięć tysięcy przy dofinansowaniu czterdzieści pięć tysięcy. Ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy zebraliśmy sami jako mieszkańcy, organizując różne akcje, zbiórkę złomu, galę fryzjersko-kosmetyczną.
Mieszkańcy poszli za ciosem i tym razem zorganizowali zbiórkę na boisko, które tak jak plac zabaw ma służyć lokalnemu społeczeństwu.
Nasza wioska zawsze się angażowała. Co byśmy nie wymyślili, to zawsze jest dobrze. Chcieliśmy mieć plac zabaw, a więc go mamy. Chcie, chcemy boisko, a więc będziemy go mieli.
Mam małe dzieci, które pewnie będą korzystały z tego boiska. Jest to bardzo fajny pomysł. Myślę, że wszyscy mieszkańcy miejscowości naszych i, i, i gmin, gminy się dołączą.
Wspólnie udało nam się stworzyć taki piękny plac zabaw. Dlaczego nie tworzyć dalej, tak?
Część pieniędzy już udało się zebrać.
W chwili obecnej zebrano ponad trzydzieści pięć tysięcy, no trwa dalej zbiórka. Między innymi temu celowi jest też poświęcone zbieranie złomu, gdzie ponad dwadzieścia osiem tysięcy udało się już zebrać. Chciałem tylko nadmienić, że na boisko w zeszłym roku w ramach zbiórki ogólnej zebrano ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Podczas balu na gości czekało wiele atrakcji.
Tak jak na każdym balu będzie pierwsza ciepła kolacja, później będzie kawa, ciasto, w międzyczasie licytacja tortu, następnie będzie zimna płyta, no i druga kolacja oczywiście. Przygrywać będzie zespół muzyczny, trio.
Dzięki szlachetności mieszkańców lokalne inicjatywy cieszą się zawsze wielkim powodzeniem. Zorganizowany bal karnawałowy to kolejny przykład, że Kosorowice tworzą jedną wielką rodzinę i jak trzeba pomóc, to wszyscy się starają angażować.
Na terenie wielu sołectw naszej gminy organizowane jest wodzenie niedźwiedzia, tak zwane bery. To wyjątkowa okazja do integracji mieszkańców, ale przede wszystkim do podtrzymania wieloletniej tradycji. Zobaczcie, jak wyglądało wodzenie niedźwiedzia w Miedzianej. Policjanci, strażacy, muzykanci, ksiądz i oczywiście niedźwiedź, czyli ber. Taki radosny korowód kolejny raz przeszedł przez Miedzianą.
Jak co roku, koniec karnawału, trzeba to jakoś zaznaczyć. Jedni chowają basa, a my ubijamy niedźwiedzia.
A że współpraca w Miedzianej kwitnie, to i mieszkańcy chętnie przyjmują wesołych gości.
Jakby pierwszy przystanek. Pierwszy przystanek na gorącą herbatkę z cytrynką, no i kanapeczki różne.
Czyli zawsze ci, którzy przychodzą wodzić niedźwiedzia, mogą liczyć na ten poczęstunek u pani.
Tak. Oczywiście, oczywiście. A później tam dalej też oczywiście częstują i też herbatka jest, jak jest mróz, bo nie wiadomo jaka pogoda. Jak jest mróz, to herbatka gorąca z cytrynką jak najbardziej.
Kończące czas karnawału wodzenie bera to znakomita okazja do integracji i spędzenia wolnego czasu.
Rola policji jest bardzo ważna. Jesteśmy odpowiedzialni za zabezpieczenie całej tej imprezy, a przy okazji w, w humorystyczny sposób nakłaniamy kierowców do tego, żeby zwolnili, żeby wsparli nas wolnymi datkami. Zapraszamy na imprezę wieczorną, która jest ze wstępem wolnym.
Jest, wioska jest zintegrowana, y, mamy dobrą sołtyskę, działającą prężnie radę. Także myślę, że i ludzie są zadowoleni, i my.
Gospodarze, a zwłaszcza gospodynie, czekają na bera, wypatrując barwnego korowodu. Taniec z nim zapewnia bowiem powodzenie na kolejny rok.
No nie, <laughs> trzeba tańczyć, żeby było co roku, nie, i ten, no, żeby było wygodnie i ten żyć jakoś szczęśliwie, no.
Ludzie chętnie czekają na ten dzień, otwierają bramy i już panie gospodynie, tak jak ja, czekamy już aż wejdą, prawda, i zatańczymy z tym niedźwiedziem, z tym wypasionym.
Tradycyjna wizyta niedźwiedzia to wieloletni zwyczaj, który wart jest pielęgnowania, podkreślają mieszkańcy.
Ja nie jestem tutaj rodowitym, że tak powiem, miedzianinem, jestem przypływowy w, i jak najbardziej wspieram i chcę wspierać i będę nakłaniał wszelkich, wszelkie osoby, które, które są tutaj, żeby, żeby kultywowały właśnie tą tradycję, bo bez takich tradycji e, nasze życie będzie szare.
Zainteresowanie futsalem z roku na rok jest coraz większe. Po raz piąty zorganizowano zawody Superligi Tygodnika Krapkowickiego. Biorą w nim udział mistrzowskie drużyny z innych lig futsalowych z całego terenu województwa opolskiego. W tym roku wygrała drużyna opolskich Żubrów.
Już po raz piąty Tygodnik Krapkowicki organizuje tak zwaną Superligę. Jest to turniej, w którym biorą udział drużyny mistrzowskie z innych lig futsalowych z całego terenu województwa opolskiego. Między innymi będziemy gościć tutaj drużyny z Gogolina, Głogówka, Prudnika, Opola czy też Komprachcic. Jeżeli chodzi o poziom samego turnieju Superligi, jest na najwyższym poziomie z racji tego, że występują tutaj mistrzowskie drużyny z tych wszystkich lig w województwie opolskim. Jeżeli chodzi o futsal w województwie, stoi też z roku na rok na coraz to wyższym poziomie, z racji tego, że jest coraz większe zainteresowanie tym sportem, jak również większe grono piłkarzy, nie tylko samych piłkarzy występujących na murawie, ale również amatorów do tych drużyn dochodzi.
Choć za oknem już od dawna nie widać śniegu, w lutym było go pod dostatkiem. Do kogo należy obowiązek odśnieżania chodników, gdzie można zgłaszać interwencje, gdy śnieg sparaliżuje ruch na drodze? Przedstawiamy garść ważnych informacji dotyczących odśnieżania dróg i chodników w gminie Tarnów Opolski. Zima niekiedy potrafi zaskoczyć. Pracownicy Urzędu Gminy w Tarnowie Opolskim wiedzą, jak reagować, gdy drogi przykryje biały puch.
W przypadku stwierdzenia jakichś zanieczyszczeń lub oblodzenia na drogach, nieusuwania śniegu z terenu dróg lokalnych, czy powiatowych, czy wojewódzkich, to prosimy bardzo kierować informacje do Urzędu Gminy. To będzie bezpośrednio do pracownika Urzędu Gminy odpowiedzialnego za utrzymanie dróg lub bezpośrednio do mnie. Wtedy zostanie połączona taka rozmowa i ja przyjmę każdą taką informację i będziemy interweniować w tej sprawie. Myślę, że z krajowymi nie ma problemu. Większy problem jest z drogami powiatowymi. Zdarza się, że, że interweniujemy właśnie w zarządcy dróg powiatowych w przypadku zbyt późnego przystąpienia do odśnieżania.
Mhm. A jaki właśnie jest ten wymagany czas od takiego
No, ustawa mówi do dwóch godzin, no, ale czasami jest tak, że, że, że przydałoby się, żeby wcześniej przyjechali ci pracownicy i odśnieżyli tą drogę, bo jest trudność z przejechaniem po drogach.
Zimą nie tylko drogi wymagają interwencji.
Zgodnie z ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, to właściciel nieruchomości jest zobowiązany do uprzątnięcia błota, śniegu czy lodu, innych tego typu zanieczyszczeń z chodnika, jeśli przylega on bezpośrednio do granicy jego nieruchomości. Właściciel odpowiada za wszelkie wypadki czy nieszczęśliwe takie zdarzenia, do których dojdzie na tego typu chodniku.
Pracownicy Urzędu Gminy w Tarnowie Opolskim zwracają się do mieszkańców ze specjalnym apelem.
Chcemy też apelować tutaj do mieszkańców, żeby byli wyczuleni na potrzeby osób starszych, żeby po prostu pomagać i w ramach takiej sąsiedzkiej solidarności pomagać i odśnieżać te chodniki, żeby nie było żadnych problemów.
Zgłoszenia interwencji drogowych można dokonywać pod wskazanymi numerami.
Tegoroczne ferie zimowe w naszym województwie przypadły na początek lutego. W tym czasie w gminie Tarnów Opolski zadbano o to, by każdy dzień dla najmłodszych był niepowtarzalny. Przeprowadzono dwa turnusy ferii zimowych. Gminny Ośrodek Kultury w Tarnowie Opolskim przygotował niezwykle bogatą ofertę podczas tegorocznych ferii zimowych.
W trakcie ferii były dwa turnusy. Turnusy były płatne, w tym były wyjazdy, zagwarantowany ciepły posiłek. W pierwszym tygodniu ferii w poniedziałek mieliśmy wyjazd do kręgielni, we wtorek był wyjazd do kina, w środę mieliśmy spotkanie z treserami psów, pokazywali właśnie, jak bezpiecznie zachowywać się w razie ataku psa. W czwartek byliśmy w Kosorowicach, dzieci miały spotkanie z panią dietetyczką, dowiedziały się, które produkty są szkodliwe, dostały przepisy i same robiły zdrowe posiłki, przekąski. W drugim tygodniu w poniedziałek byliśmy w kinie Meduza i dzieci miały tam warsztaty. We wtorek na rolkach byliśmy. W środę byliśmy w Zaczarowany Świat Przyrody. Teraz jesteśmy na hali, dzieci właśnie z trenerem ćwiczą. Jutro mamy spotkanie w bibliotece i przyjeżdża do nas magik.
Dzieci mogły także skorzystać z zajęć sportowych prowadzonych w hali sportowej.
Poprzez zabawy dzieci najwięcej się uczą i to ich zachęca do uprawiania sportu. Prowadziliśmy najpierw rozgrzewkę, następnie wyścigi rzędów, były zadania matematyczne, które miały dzieci wykonać na końcu stacji. Następnie dalej będą gry zespołowe.
Rolkowisko, wyjazd do kina czy na zajęcia edukacyjne. Dzieci mają swoich faworytów.
E, Mi się podobały bardzo.
Jak byliśmy na rolkach, mi się podoba.
No, no, na rolkach.
Jeździć nauczyłam się w godzinę, a dwie godziny jeź- jeździłam.
Super.
Ja na początku już umiałam. Dowiedzieliśmy się różnych rzeczy o świecie, o pszczołach. Inaczej widzą kolory, że na czerwony jako szary.
Mi się podobało Asterix i Obelix, Tajemnica magicznego wywaru.
Mi wyjazd na rolkowisko. Mi też się podobał najbardziej wyjazd na rolkowisko. Byliśmy tam około trzy godziny i były różne bardzo fajne atrakcje tam. Mieliśmy też zajęcia o na przykład o ptakach i tam losowaliśmy różne ptaki na tablicy interaktywnej i potem wysłuchiwaliśmy ich dźwięki i zgadywaliśmy, który ptak jest nasz.
I co, odgadliście te dźwięki, czy jak wam poszło?
No tak, niektórzy odgadli, niektórzy nie.
Mnogość zajęć i wyjazdów sprawiła, że dzieci podczas ferii zimowych nie narzekały na nudę. To już wszystkie informacje przygotowane przez nas w lutym. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia już w przyszłym miesiącu.